Uprzedzenie, nienawiść. A powinni ze mną porozmawiać. Dlaczego oni tam mówią, że ty jesteś wykluczony? By się spytali za co. Ja bym głosił prawdę i <laughs> oni by wyszli z tej sekty, wyszli.
No tak.
No ale oni mają sektę przywódcę niewolnika, który zniewala.
No tak, no.
Słowo mówi prawdę, że niewolnik zniewala, ale Chrystus wyzwala, Galacjan 5:1. Chrystus nas wyzwolił w prawdzie Jego. I prawda nas wyzwoli Jego, nie moja. I kto z prawdy je słucha nas, kto nie z prawdy nie słucha nas. Po tym poznajmy ducha prawdy i ducha fałszu. Jana 1 Jana 4:6.
No tak, no ja wiem. No ale oni nie słuchają, bo ich jest dobrze, rozumiesz, Boguś, no wyjdą i gdzie pójdą tak? Z katolików się sparzyli, w jakichś sektach się sparzyli, no to jaką alternatywę mają? No to siedzą po prostu.
No tam w Niemczech jeden świadek wystrzelał ich na zebraniu, bo go wykluczyli. Gdzie to było? Monachium? Nie, jakie to miasto było? Monachium chyba.
Hamburg.
W Hamburgu, tak? No, bo oni jak wszczepią mu, że jak świadków jest, to już tylko jedyna prawdziwa religia, jedyny prawdziwy Jehowa Bóg. I on później po wykluczeniu wziął pistolet i chyba 8 osób zabił na zebraniu świadków Jehowy. No i do tego doprowadzają, że mają Armagedon, że sami się wytłuką, miecz jednego przeciw drugiemu, czyli będą fizycznie walczyć.
A wykluczyli go za coś tam, tak?
No, nie wykluczyli za prawdę, ale prawda, Chrystus mówi, no idź do nich i nawracaj, bo jestem miłością, a Chrystus jako miłość to też głosił prawdę, bo on zwyciężył jako żołnierz ten świat diabła i teraz idą, fizycznie mordują albo kłamstwem mordują.
No. Tak, ale Biblia mówi o pierwszym, drugim napomnieniu, a jak nie będzie jak pogani dla ciebie i celnik.
No.
No.
Ale nie ma zborów jeszcze Chrystusowych, rozumiesz? Dopiero teraz mają powstać.
No, do sekt Brooklynu, no, czy tam, nie wiem, protestantów, adwentystów i tak dalej. No.
Ale nie ma zborów Chrystusowych, niech ci będzie poganin i celnik, bo i dwóch albo trzech świadków bierzesz, powiedz zborowi. A zbór to jest ci, co wierzą w prawdzie dla Chrystusa. Dwóch albo trzech.
To się no,
A apostoł Paweł zakłada zbory Chrystusowe, Rzymian 16:16. A świadkowie nie są zborem Chrystusa. Nie są jego braćmi, siostrami w Chrystusie.
tak, no, ale muszą najpierw wyjść z tej sekty, żeby no, tą myśl, tak, tą metanoję mu zrobić, czyli przemianę myśli, no. Żeby
Dlatego trzeba iść na pamiątkę i ich zaprosić do zmartwychwstania, a nie pamiątkę śmierci głoszą, uśmiercają właśnie Boga kłamstwem. I cieszą się, że diabeł zamordował Chrystusa, bo oni głoszą śmierć zamiast przymierza zmartwychwstania. I nie mogą spożywać, bo tam wszyscy głodni wychodzą. A jak ktoś weźmie, to mają problem, jak ktoś się napije wina.
tak.
Bo Ameryka najlepsze stołki pobrała.
No wiem. No wiem, ja raz tam piłem, wiesz.
A to jesteś ze 144 tysięcy, braciszku, fajnie.
Ja tam piłem, specjalnie im tam wziąłem, nażarłem się tego chleba i to wino, no.
I popiłeś winem.
Bo
Dobre było wino?
dobre, dobre, takie słodko, lekko słodko-kwaśne takie.
A to ty jesteś ze 144 tysięcy, wybrani. Jest fajnie. Spożywałeś niby dla tam żartów, ale jesteś wybrany naprawdę. To teraz wiesz, że jesteś wybrany w nowym mieście Jeruzalem.
No kto spotkał moje
Weszłeś do nowego miasta, które jest na ziemi przez moją bramę, przez twoją wiarę w Chrystusa, że jest twoim, naszym Ojcem Emanuel.
Oni tam wściekli byli, ci mówię.
Wściekli, no bo jak Syna Bożego zobaczyli, że zjada im i muszą cię słuchać teraz, bo ty jesteś z dostatka namaszczony przecież.
No tak.
No.
A ja Jehowym nie byłem, tylko specjalnie tak, wiesz, żeby
No tak, bo jakbyś był Jehowym, to by ci wszczepili tego Jehowę ze stołu Jehowy i byś miał ciężko się zrozumieć te prawdy. Bo to trucizna jest ze stołu Jehowy.
oni mają nie ze stołu Chrystusa, tylko ze stołu Jehowy. Tam zmienili Koryntian.
No. Tak, no bo Jehowa tam są demony ze stołu Jehowy, a Chrystus ma pokarm właśnie ten dobry, nad Morzem Galilejskim, rybka, chlebek, wiesz o co chodzi, natura.
Tak, no tak, tak. A Brooklyn zmienił na Jehowa.
No, jest Jehowa, albo że je i co, i grubieje.
Żre, żre, żre i pół.
No, żre jak ten, no, wiesz, jak świnie też, nie? Co tam żerą.
No to jest jak, no bo to są duchowe, no przecież Biblia ich nazywa pneumas porfireos, czyli dziwki, prostytutki duchowe. No takich Apokalipsa nazywa, no. Tą Babilonię, bo Babilonia to jest w greckim ona, nie? Dlatego eklesja to jest kościół jest u nas w formie męskiej, a w Grece jest eklesja, czyli rodzaj żeński. Dlatego do kobiet są przyrównane wszystko.
Czyli świadkowie są prostytutki duchowe, Jakuba 4,4, tak?
Tak, tak.
Cudzołożą ze światem.
Czyli pneumatis porfireas, czyli dziwki, prostytutki duchowe.
Czyli nie muszą uprawiać seksu, ale zdradzili Chrystusa, zdradzili Jego prawdę, nie są Jemu posłuszni.
Tak? Nie, tak.
Jedzą ze stołu Jehowy, no. To są te prostytutki jak faryzeusze, duchowe cudzołóstwo.
Duchowe prostytutki, czyli cudzołożą z tymi z Babilonią.
No. Córa Watykanu to jest, córa Watykanu, tej wszetecznicy. Mama burdelowej mamy.
Tam,
Tak, mama burdelowa, to jest Watykan, a oni tej córa tej mamy burdelówki. Ładnie ubrana, nie?
a ty tam, tak, a ty Bogu siedzisz tam do tej katedry, tam tych plechów ruszyć?
W szaty. No jak ojciec pośle, bo teraz z Tuskiem żeśmy przekazali błogosławieństwo, był tutaj kobytomia na Szombierkach Tusku, Donaldo, wiesz?
Aha. Ale się dziwię, że tam na tym Śląsku mu głowy jeszcze nie ucięli, ale to zwolennicy chyba jego byli, nie?
No miał dużo wejść, ze 2000 więcej i taka kobieta się postawiła, że ta wojna to nie służy. Ona nie chce, a on wojnę popiera. To tutaj źle zrobił, bo jednak Chrystus nie kazał iść na wojnę, bo oni mordują i fizycznie, i jeszcze kłamstwem. Jako fałszywy Chrystus on się objawia Tusku teraz. Na razie robi za fałszywego Chrystusa i tam miał tych wyznawców troszkę, słuchaczy było, z ponad 2000.
No wiem, tak.
Ale dał błogosławieństwo, dostał, przekazaliśmy, niech się nawraca. Jak się nawróci, to będzie królem Europy i cały świat polityczny niech nawraca do Chrystusa Króla. Tam ma 66 lat. I tak, i on biega, także za to go lubię, że biega, że tak, no jest taki dosyć sprawny. To niech się nawróci do Chrystusa jak apostoł Paweł Szaweł i będzie służył Chrystusowi, no.
No tak.
Prawdziwemu.
Jak go Bóg nie nawróci, sam się nie nawróci. Wiara jest łaską i...
No, my go ostrzegali. Chrystus mi się kiedyś śnił, Tusko, mi się śnił kiedyś i kolega zadzwonił, że on jest i to był, że ten przesłaliśmy.
A.
Nawet ojciec pokierował, że dostał te kartki, bo jakbyśmy szli do środka, było ciężej, bo miał tą obstawę, wiesz o co chodzi. A tak wziął gościu, mówi, że mu przekaże te kartki, 2 metry koło nas przyszedł.
Aha.
Ze samochodu akurat wychodził, kamera tam go nagrywali go i my tam, ojciec nas posłał, ojciec, czyli Chrystus, no. Górniki tam protestowali też, że Tusku coś tam napłochał.
Tak. No wiem, ja widziałem tam te, że mieli te naklejone, że strzelali po kulach tam na rany tam.
No. No dokładnie, ale powiedzieli mądrze, że jak powie, że przeprosi ich, to nie będą sprawy do sądu robić. I tak dobrze zrobili w tych słowach.
No powinni mu łeb uciąć tam.
Nie, no Bóg jest miłością, nie? Chrystus nikomu nie ukręcał głowy, nawet Judaszowi nie ukręcił.
No bo oddał go szatanowi, no to diabeł zrobił swoje. No.
Nie, jak oblicze, patrz, oblicze, jak odsunie się oblicze od prawdziwego Boga, a tym prawdziwym jest Chrystus Król Emanuel, to ludzie sami zostają z tymi głupotami, z tym demonami szatana, nie?
Nie? Tak.
I wtedy nie mają siły, energii życia i tej prawdy, nie? Do życia. To Samarytanka otrzymała prawdę życiową, że dzbanek zostawiła i poleciała głosić, że spotkała króla Izraela, Mesjasza. A faryzeusze nie chcieli króla przyjąć, bo myśleli, że on zniszczy Rzymian i da im wolność cielesną.
No tak.
A Chrystus przychodzi troszkę inaczej, jak się człowiek umyślił.
Chrystus zbawca duszy i ciała, tak? Zbawca ciała, no martwisz się go. Czyli metanoję musi człowiek zrobić, czyli zmianę myślenia. A rozum Chrystusa, tak? Na rozumienie Chrystusa.
Tak Biblia mówi.
Biblia nie mówi. Ja mogę przystawię do ucha, nic nie mówi Biblia. Jest napisane w Słowie Bożym, można poczytać. Z duchem prawdy. A powiedz to, Jezus był zamordowany na krzyżu, na palu czy na drzewie?
Ale wiadomo, jeśli stauros rozumiemy drzewo, palisada, krzyż czy belki, no to do wyboru, do koloru. Kto jak przetłumaczy, to tak jest.
A jak było naprawdę?
No to na pewno był słup i poprzeczka, no. Bo drzewo to też ma pieniek i ma gałęzie, tak, no.
To drzewo, to na drzewie zielonym Ewa urwała zakazany owoc z drzewa i przeklęty każdy, kto zawisz na drzewie. Mamy choinkę, czyli drzewko, czyli Chrystus na drzewie przekleństwa, właśnie nasze grzechy.
No ale dobrze, no ale to było w starym, tak, że na...
Ale nie no, drzewo na palu nie rosną owoce poznania dobra i zła. Czyli jak u świadków można namalować drzewo, zakazany owoc i pal?
No nie, dobrze,
Bo tu jest drzewo, gdzie kusi ją wąż pośrednik.
ale liczba pojedyncza, a stauros jest liczbą mnogą.
Tutaj jest pośrednik wąż, teraz amerykański kanał łączności, Watykan to jest wąż, pośrednik. I tutaj macie pal, a było na drzewie. Galacjan 3:13, Dzieje Apostolskie 5:30, Dzieje Apostolskie 10:39. Piotra jest napisane, że na drzewie zawiesił noże.
Bo może być drewno, może być drzewo, może być palisada, może być...
Nie może być, bo jak była realna prawda, że na drzewie był zakazany owoc i później śmierć było na drzewie, to Łukasza 23:37 na drzewie zielonym to się dzieje.
Dobrze, dla mnie to mówić na drzwiach krzyż. No.
I to drzewo przeklął Chrystus figowe, że naród izraelski nie ma wiary, tak to uschłe drzewo, co tam jeden okopał, żeby dało owoce. I teraz czas łaski się kończy i drzewo, które nie wydaje owoców, czyli ludzie, którzy nie są pożyteczni dla prawdy Chrystusa, to jak mówisz szatanowi oddaj takiego.
No to nie pretensje do tych kurek, którzy tłumaczyli na język polski, bo ksylon i stauros to jest to, co ci mówię, ma wiele znaczeń. Są dwa określenia.
Ale jaka jest rzeczywista prawda, bo znaczenie, znaczenie, mężczyzna jest zawsze mężczyzną, kobieta kobietą i dopiero jak się połączy mężczyzna i kobieta, będzie z tego dziecko. A z dwóch facetów nie ma dziecka w życiu, to się nie da, bo natura nie da tak dziecka. A Bóg stworzył naturę, prawo naturalne i rodzinę, a diabeł na dzień dobry komórkę rodzinną Adama Ewę rozbił.
No to jest coś,
Skalał grzechem i śmiercią. W kłamstwie to było, nieposłuszeństwie.
na pewno na palu nie umarł, to jest wymysł Brooka.
Na drzewie zielonym. Chrystus objawił nam, że to się działo na drzewie zielonym, a co dopiero na suchym?
U świadków pisali mokre drzewo, nie?
Gdzie mokre? Którym?
No, Galat i Łukasza 3, 3, 30, Łukasza 23, 31, świadkowie pisali, jak to się dzieje na drzewie mokrym, a powinno być zielonym.
Zaraz zobaczymy.
A wszędzie na palu wpisali, pal podpisywali.